Dzisiaj ja widzę, że już nam nasypało około 1000 złotych,
Chudy kuty.
ale to jeszcze nie koniec.
Chudy kuty.
Diesel musi wytrzymać.
No, jednego browara.
Odrobina szczęścia w
Co ty, Gosia, taka rozczochrana cała?
A to może przypana.
I jesteśmy w domu.
<laughs>
To z ciebie?
No?
No właśnie, ja to.
Cóż, ja rano dopiero wstała.
Jedno piwo wam. No pij! Ja też chcę.
Janek nerwowy.
Masz.
Ma nowe ciuchy na sobie. To są wszystko nowe ciuchy.
Co? Nie zmienił?
Zajebałem.
To twoje nowe ciuchy, mówię. Czekajcie, idę drzwi zamknę.
Oba silniki.
Na zdrowie, Jasiu.
Dziękuję. Może kibi,
Dziękuję.
to jak oni.
Drobiazg. Słonko świeci.
Jeszcze po drugi.
Do góry.
Kurwa, powerbanka ze sobą nie wziąłem w pizdu, mam 19%. Bartek, przynieś powerbanka. <laughs> Żartuję.
Po co Bartek?
Nie znasz Bartka?
Tego czuba jebanego weź. Pochlekam chuja, ślepaka.
On te piwo kupił.
Co?
No Bartek.
Jaki?
No Bartek.
Ja jego chuja nie znam. Jedź! Obrzyginy chuj.
Mnie też ciekawi, co z tą podłogą. Może ktoś tam zakopany.